Dlaczego dzieci, które były w rodzinie alkoholowej, jakaś tam patologia, albo jakieś tragedie się działy, i to jedno dziecko później wyrasta na pijącego, a drugie nie. To jest jak to jest. Niektórzy mówią, że jak rosłeś w rodzinie alkoholowej, no to będziesz też pił. Niekoniecznie. Niektórzy nie piją i niektórzy nawet są z tego dumni i się chwalą tym, że ja miałem rodzinę alkoholową, ojciec pił. Ja się tym zmotywowałem, żeby tak nie postępować. Wyciągnąłem wnioski i prowadzę dobre, zrównoważone życie, pomagam wszystkim, jestem odpowiedzialny, pracuję, dbam o rodzinę, nie piję żadnych nałogów. A jeszcze z pretensją, bo mój brat młodszy to chleje i tak dalej. Nic, żadnych wniosków nie wyciągnął, tak jak ojciec sam gubi swoje życie. I wiecie, jak, co w tym ciekawego jest? Że w tym, który nie pije, nie ma jakiejś mądrości jego życiowej. To chwała mu za to, że tego nie robi. Super. Ale dzieci w rodzinie alkoholowej otrzymują tam swoją rolę. To jest, mają tam w tej dysfunkcji, rosnąc, kiedy rosną, dostają e, pewne zadania, dostają pewne miejsce, mają odpowiednie traktowanie. Jedno takie, a drugie takie. I tam pojawia się bohater rodziny, taki, na którego można powiedzieć, o, jaki, jaki jestem dumny, i on zawsze piątki dostaje, zawsze taki uczynny, grzeczny. Jest kozioł ofiarny, którego przez wszystkiego ten to najgorszy, z tym to chuligan rośnie. A jest maskotka rodziny, jest siedzący we mgle, jeśli tam jest czwórka dzieci. Czasami to się rozkłada, te role są przemieszane, jeśli jest trójka dzieci, czy dwójka. No ale jest, zobaczcie, jest jeden ten bohater rodziny i tam w tym traktowaniu dzieci w dzieciństwie y, <laughs> można y, proroctwo napisać na temat tego, kim one będą i to wszystko się spełnia. Ja to przechodziłem sam terapię, widziałem w swoim domu rodzinnym, mam brata, siostrę, wszystko po schemacie zafunkcjonowało w życiu dorosłym. I mam starszą siostrę, która żadnych nałogów nie ma, jest bardzo porządna. Mam brata, kozła ofiarnego, który był przestępcą, alkoholikiem, agresywnym człowiekiem. No i ja siedzący we mgle też, alkoholik, narkoman i, i błazen, ten, który zabawia innych, <laughs> jak to widać czasami nawet przed kamerą. I teraz zobaczcie, tam było traktowanie odpowiednie, takie dysfunkcyjne i ta rola w przyszłości. Dlatego ten bohater rodziny nie pije najczęściej. To jest tak. I on może być dumny, że ja wyciągnąłem wnioski i nie piję i jestem taki, a nie inny. Ty też dostałeś swoją rolę. Odgrywasz swoją rolę. To nie jest tak na ba- za bardzo twój wybór, że ty nie pijesz, tylko rola, którą ty dostałeś do zagrania w życiu. Ten dostał rolę kozła ofiarnego i taką rolę odgrywa później. Jest przestępcą, jest tym najgorszym, tym chuliganem, tym złym dzieckiem, tym niedobrym, nieposłusznym. I później on jest na, przestępcą, on popełnia różne rzeczy agresywne, ponieważ taką złą rolę dostał w dzieciństwie.
A ktoś jest tym siedzącym we mgle, gdzieś w narkotykach, samotny, cichy, w depresji, a jest tam też błazen, który zwraca uwagę na siebie, też problemy z alkoholem. To są role, które otrzymujemy. I nie ma być z czegoś tutaj powodu do dumy, bo wiecie, ten każdy, każdy człowiek, który rolę odgrywa w życiu, nie jest prawdziwy. Aktor to jest praca. Bycie aktorem to znaczy nie być sobą, a więc ludzie, aktorzy za to zarabiają. Oni nie mogą, nie są aktorami całą dobę, tylko idą, wykonują swoją pracę i wracają. To też jest ciężka praca. Odegrać pewną rolę. I dlatego dzieci z rodziny alkoholowej grają przez wiele lat swoją rolę i są tym zmęczeni. Nawet ten, na którego chciałem zwrócić uwagę, który nie pije, jest bohaterem rodziny, wszystkim pomaga, dobry i się męczy w swojej roli. I jest przepracowany, czuje się wykorzystywany, czuje, że nigdy nie jest wystarczająco dobry. I też w końcu trafia na terapię dla dorosłych dzieci alkoholików, idzie po pomoc w wieku czterdziestu, pięćdziesięciu lat, tak, żeby coś ze sobą zrobić. I wiecie, na tym to polega, żeby im wcześniej jakby zobaczymy, że odgrywamy jakąś rolę, którą otrzymaliśmy w dzieciństwie, to możemy z tej roli wyjść z pomocą terapii i zacząć prowadzić własne życie, prawdziwe życie, w którym możemy być szczęśliwym. Jeśli nie wychodzimy z tej roli, to będziemy się męczyli. To jest czasami naprawdę od razu destruktywna rola, kozioł ofiarny, kiedy ktoś pije i tak dalej. Takie do, otrzymał, taką, takie miejsce otrzymał w rodzinie tej alkoholowej. No bohater rodziny, który nie pije, też się z tym męczy, też poczuje, potrzebuje zrozumienia, co się z nim dzieje. Potrzebuje terapii, żeby wyjść z tego teatru, żeby przestać grać cały czas w życiu rolę bohatera rodziny.